Hej wszystkim!
Hej wszystkim, witajcie w kolejnym filmie, w którym będziemy razem z Wami trochę na żywo przeglądały strony internetowe polskich marek i sieciówek, bo jak już widzicie, to jest coś w rodzaju kontry i wiemy, że teraz każdy już jakby się rozgląda, pewnie zaczynacie już kupować swetry. Oczywiście, no jesień, zima, więc swetry to jest podstawowy element naszej garderoby, zresztą jak widzicie, my uwielbiamy. Także przyjrzyjmy się, gdzie opłaca się bardziej, gdzie jest lepszy skład, czy faktycznie polskie marki to jest takie cudo, a sieciówki są takie B, czy może jednak w sieciówce znajdziemy coś super. Zaczynamy.
Zaczniemy od marki Reserved. Pod poprzednim filmem, gdzie właśnie przeglądałyśmy przeróżne opcje, czy nas oszukują sieciówki, czy nie. Część z Was mówiła, no dobra, ale czy my znajdziemy w kwocie 200 zł, 200 iluś tam wełniany sweter w sieciówce. Nie ma takiej opcji. No i faktycznie znalazłyśmy, więc jakby jest taka opcja. I jest to marka Reserved, która też jest polską marką, ale sieciówką. I są to swetry, bo jest zielony i taki beżowy, klasyk z golfem i mamy tutaj 80% wełny, naprawdę bardzo ładny. I on w ogóle jest prezentowany też na modelce, która jest w ciąży, więc z brzuszkiem, więc też widać, że jest bardzo taki obszerny, że jest oversize'owy, więc bardzo fajnie się będzie układał.
O! Mhm.
No, ma przepiękny kolor, jest klasyką, taką elegancją samą w sobie. Kosztuje 239,99 i jak dla nas na taki dobry skład, no super. Kwestia oczywiście dotknąć, zobaczyć jak gruby jest ten sweter, ale on nie wygląda na prześwitujący, absolutnie.
Absolutnie.
No i też ta...
Tym bardziej się on się tutaj na brzuszku opina.
Tak, i ta zielona wersja też jest przepiękna i ma bardzo fajny golf, który możecie wywinąć, ma ściągacze, jest lekko luźniejszy na dole. No naprawdę super propozycja i naszym zdaniem warta zwrócenia na nią uwagi.
Dokładnie, ale jeżeli chodzi o Reserved, znalazłyśmy też oczywiście przykład zły i to tych przykładów złych mamy wrażenie, że łatwiej jest trafić na sweter, który jednak w swoim składzie ma głównie akryl czy poliester niż ten dobry skład.
Tak. Mhm. Tak.
Jak widzicie, da się, ale częściej spotkamy się z tym, jak w przypadku tego na przykład czarnego swetra, który dodatkowo, bo okej, jeżeli mamy sweter, który kosztuje na przykład 89 i on jest z poliestru, to wiadomo, no cena jakby do jakości jest klarowna, tak?
Mhm. Musimy się z tym liczyć, nie?
No jeżeli kupujemy sweter, który nie jest drogi, no to prawdopodobnie jego skład nie jest dobry, ale tutaj 180 to nie jest mała kwota, jak za sweter, który też jest nie do końca praktyczny, bo ma też trochę bardziej crop topowy krój, no ale tutaj w składzie mamy, słuchajcie, 85% akrylu, 10% poliamidu, 5% poliestru, czyli nie ma tutaj...
Że... Mhm. Tak. To jest taka strasznie nieświęta trójca.
Dokładnie. I tutaj tak nawet nie ma tego 1%, czy tam wełny, czy alpaki, czy czegokolwiek. Po prostu jest bardzo zły, a cena naprawdę jest nieadekwatna jakby też do tego, że on właśnie jest krótszy, czyli też jakby ilość materiału jest mniejsza niż w takim na przykład obszernym swetrze, który mam na sobie ja.
Mm. Mhm. Tak.
Więc to jest taki gorszy przykład, jeśli chodzi o Reserved.
Tak. I myślę, że tutaj bardziej płacimy za projekt i wzór, bo on jest taki inny, to jest taki trochę design, high fashion, tak.
Tak, no jest trochę inny. Bardziej modowy.
Ładnie wygląda, dlatego zwróciliśmy na niego uwagę, bo chciałyśmy, o ile kosztuje. Kosztuje dużo i skład do dupy.
Ale, dobra, jeżeli chodzi o polskie sieciówki, no faktycznie nie ukrywamy, że po Waszych komentarzach, szczególnie dotyczących marki Naoko, stwierdziliśmy, że przyjrzymy się im jeszcze lepiej, bo my zdawałyśmy sobie z tego sprawę, że to nie jest marka, która z dobrych składów powiedzmy słynie, bo znajdziecie tam projekty oczywiście bawełniane i znajdziecie projekty, które jakby nie ma się do czego przyczepić, ale znajdziecie też niestety sporo projektów, których cena jest nieadekwatna do jakości materiału, bo o ile jakość tych produktów jest naprawdę świetna, tych ubrań, bo czy te kurtki, które Ty już masz latami, które faktycznie składem nie, no z jednej strony jakby nie, co, nie grzeszą, no w sensie wiecie, że to nie jest jakieś cudo, a jednak są trwałe.
Tak jest. Nie do zdarcia, no. Nie niszczy. Tak.
No ale faktycznie sweter, który jest przepięknym kardiganem z takim grubym splotem, bardzo zresztą uniwersalnym, modnym, ponadczasowym, i jest to dłuższy sweter, który kosztuje 319 zł. Jak na polską markę nie jest to cena jakaś zaperowa, bo wiadomo, że polskie marki też ze względu na tą produkcję, na wiele innych czynników, jak nie tylko sam skład, oczywiście te ceny windują trochę w górę niż to, jak bardzo na ilość idą sieciówki. Wtedy ten cennik też jednej sztuki jest zdecydowanie inny, ale no dobra, przyjrzyjmy się jemu, to jest kardigan Milk and Honey, mamy w dwóch kolorach, właśnie 319 zł, a jednak wchodzimy w materiał i pielęgnacja i mamy tutaj 60% akrylu, 20% poliestru i tylko jakby 15 wełny plus 5 alpaki, czyli 80 do 20 z przewagą jednak tych materiałów, które nie są znane z tego, żeby były oddychającymi. Także no możemy się tutaj faktycznie zatrzymać przy Naoko i mieć taki duży znak zapytania, że jednak chcąc mieć polską markę, chcemy też płacić za jakość materiału, więc od razu może przejdźmy do tego dobrego jakby materiałowo przykładu polskiej marki, do której mamy ogromny sentyment zresztą też, czyli The Other Side.
Zachęcam. Tak, ja myślę, że mów Karla śmiało Ty, dlatego że ogólnie ta marka tak wywodzi się mocno od Ciebie na naszym kanale, <laughs> więc czyń honory, bo naprawdę ten sweter jest w ogóle przepiękny i najgorzej, bo pokazujesz mi go, wiem ile kosztuje i chcę go, ale nie stać mnie go na razie, nie będę wydawała takiej kwoty.
I chcesz go. No dobra, tutaj nie ukrywajmy, cena za The Other Side 689 zł. Bardzo dużo, bardzo dużo, ale tutaj jakby skład się zgadza.
700. No.
Mamy aż 70% moheru, 20% wełny i tylko 9 poliamidu, czyli mamy 90 kontra 91 kontra 9. No to zdecydowanie to jest w ogóle jakby inne stężenie, chciałam powiedzieć, procentowe.
Tak, ale też ten poliamid to prawdopodobnie nie jest bez powodu po to, żeby trwałość materiału trochę była lepsza, nie?
Dokładnie, tutaj on ma na pewno swoje znaczenie. No wspaniały krój, zresztą no właśnie tutaj, jeżeli chodzi o The Other Side, to jest coś, na co oczywiście naszym zdaniem, jeżeli macie ochotę wydać więcej, to warto, bo mamy sporo projektów tej marki i to też są po prostu nie do zdarcia rzeczy. Ale tutaj też płacimy nie tylko właśnie i za jakby krój, za polską produkcję, ale też za to, że ta marka naprawdę jest już no, rozpoznawalna, można powiedzieć, na świecie, a na pewno w Europie. Ma swoje butiki w Paryżu, chyba w Amsterdamie, więc to jest już tutaj też płacimy za to, że mamy coś naprawdę modowego, coś takiego unikatowego, coś bardzo, no powiedzmy, modnego.
No tak jak na przykład kupujesz bawełnianą koszulkę Gucci i płacisz bardzo dużą kwotę, chociaż ta bawełna jakoś super się nie różni od na przykład, nie wiem, koszulki Mormua, nie?
No tak. Dokładnie, dokładnie.
Więc to też o to chodzi i 100% się zgadzam. Chociaż powiem Wam tylko z tymi swetrami The Other Side, dajcie znać w ogóle, czy nosicie ich teraz swetry, bo pamiętam, że był ten taki czas, kiedy oni wyszli z pierwszymi projektami i ja pamiętam, że dużo dostawałyśmy komentarzy od dziewczyn, które kupowały te swetry, bo my nigdy nie miałyśmy swetrów The Other Side, że one się bardzo mocno mechacą, że one po prostu są non-stop do golenia.
Mhm. O, widzisz. No bo to też jest plus minus tych składów dobrych, że o nie też trzeba dbać.
Tak, tak. Chociaż na przykład Bieńkowska, którą mamy teraz na sobie obie, no kurczę, już te swetry mają, twój to już w ogóle.
No Pieńkowska. Obie. <laughs> No, z 5, a mój z 5?
Mój ma chyba 2 lata, twój ma z 5, tak, no i zobaczcie, no trzymają się, nosimy cały czas, nie? Polska marka kolejna, na którą warto zwrócić uwagę.
Dokładnie.
Kolejna sieciówka, czyli Zara. I w sumie na niej się zamkniemy, bo chciałyśmy po prostu zobaczyć sobie dwie opcje. Zara jest ogólnie droższą sieciówką, Reserved taką troszkę tańszą, chociaż też już idą w te premium produkty.
Mhm, mają też premium.
Teraz tak, ja zwróciłam uwagę na sweter oczywiście różowy, taki fuksjowy, mocny, ja lubię tego typu akcenty kolorystyczne, ale jest też opcja chyba limonkowa, nie, żółta, taka, no Tak, jest to klasyczny, zwykły sweter, nic jakby nadzwyczajnego.
Taka, no żółta, kanarkowa bardziej.
I on kosztuje 130 zł, ale w składzie mamy, no, 63% akrylu, 30% poliestru, 6% wełny, 1% to elastan. No skład jest z dupy, nie? Jakby nie ma tutaj co... Nie ma co go bronić.
Szału nie ma.
Jest ładny. Ja też to rozumiem, bo Wy też napisałyście, że no kurczę, no niektóre swetry macie i akryle, i poliamidy i tak dalej, i nosicie i są spoko. Jakby ja to rozumiem.
My też mamy.
Kurczę, my też mamy takie rzeczy w szafie. My absolutnie nie chcemy Was tutaj, nie wiem, mówić, że tylko to, tylko wydawać grube tysiące na wełnę albo robić samemu, dziergać po nocach. Nie o to chodzi, totalnie. Jakby rozumiemy, że też tego typu ubrania chcecie nosić, bo są ładne, mają unikatowe kroje albo kolory. Spoko. Po prostu moim zdaniem, gdybyśmy miały tutaj, nie wiem, wybierać między tym a jakimś innym swetrem, na przykład ten z Reserved, który ma fajny skład, ja bym osobiście na ten zieleń na przykład postawiła, bo to też super fajny, mocny kolor, wełna.
Tak, jak już mocny kolor.
Fakt, dodajemy 100 zł więcej, ale no trwałość tego produktu i też grzanie. To też o to chodzi, żeby ochronić nas przed temperaturami, więc no tutaj nie jest to dobry wybór, ale za to znalazłyśmy dobry wybór w Zarze, który kosztuje już 300 zł. Jest to naprawdę ładny taki sweter typu boyfriend, faktycznie taki oversize'owy.
Tak. Ale bardzo klasyczny, ponadczasowy.
Tak, i jest tak, kremowy, lekki ściągacz. On wygląda jak taka mgiełka, ma coś naprawdę bardzo ładnego w sobie i jest też opcja granatowa, czy to jest kobalt?
Mhm.
O, przepiękny, przepiękny kobalt.
Piękny. Mhm.
O Boże, przepiękny jest ten sweter, faktycznie jest cudowny. I on faktycznie jest 100% wełna. 300 zł, więc no widzicie, jednak zawsze ta Kwota mi się tak wydaje, że tak do 200 nie masz co liczyć na super skład. Ponad 200 już się pojawiają te lepsze składy.
No. Bo też umówmy się, zeszłej jesieni nie było takiej inflacji.
Ciekawe, nie?
No ale to znaczy heszki, heheszki, ale wszystko ma na to wpływ i ceny w sieciówkach też się zmieniły, więc nie oszukujmy się, to, że my miałyśmy w głowie właśnie jeszcze ten sezon jesienno-zimowy z tamtego, nagrywając ten poprzedni film i my mając ceny z tyłu głowy tamte, no teraz to się zmieniło nie tylko przez to, że po prostu sieciówki sobie chciały być droższe, tylko po prostu wszystko się niestety zmienia na minus, ale jest przepiękny, jest przepiękny, chcesz go?
Nie. Nie, oczywiście, że tak. To prawda. Mhm. O nie. <laughs> Bardzo, ale nie chcę wydać tych pieniędzy, bo mam dobre swetry.
<laughs> Przepraszam.
Ale wiecie co, no bo tak kliknęłam ten beż, a teraz zobaczyłam ten no, przepiękny.
No ten kobalt jest przepiękny.
Uważam, że warto na niego zwrócić uwagę.
Ale pozostajemy przy przepięknym kolorze i przy sieciówce, o której już właśnie wspomniałam i swetrze, który mi osobiście marzy się bardzo.
Och.
Mam nadzieję, że on jednak trafi do mojej szafy.
You need him.
Ale marka Mormois. I tutaj też już wielokrotnie podkreślałyśmy, że akurat ta marka, szczególnie właśnie też w takich bawełniano, wiskozowo, lnianych rzeczy, no po prostu sztos.
Lnianych. Ach.
A jeżeli chodzi o swetry, też mamy w swojej szafie i są absolutnie wspaniałe i ta nowa kolekcja też jakby robi robotę. Tutaj cena 500 zł bez złotówki. No ale no to jest właśnie polska marka, która ten ceny ma troszeczkę wyższe niż sieciówka, choć bardzo często wiadomo, kody rabatowe nawet częściej moim zdaniem zdarzają się w polskich markach niż czekanie na wyprzedaże sezonowe w sieciówkach, w których bardzo często jest tak, że coś, co jest wspaniałe, wyprzedaje się tak.
Wyższe. No, z rozmiarem.
A w polskich sieciówkach właśnie gdzieś u influencerek, czy obserwując ich po prostu social media, macie szansę dorwać te rzeczy trochę taniej, ale tutaj mamy akurat w składzie tego produktu, czy tego swetra 82% super kid mohair, więc wydaje mi się, że to jest po prostu jeszcze jakiś bardziej wyselekcjonowany rodzaj moheru.
Mhm. Mhm.
<laughs> Bardzo ciężko odmienić. Mamy tutaj też poliamid, ale też w jakimś rodzaju fibry, więc podejrzewam, że on tutaj też oczywiście gra rolę tej trwałości do naturalnego składu, ale mamy też elastan, co oczywiście powoduje, że sweter jest bardziej elastyczny i też dzięki temu w pralce będzie wracał do swojego pierwotnego w pralce, czy też, no wiadomo, po prostu nie przy pralce, tylko po prostu przy praniu ręcznym, jeżeli się zdecydujemy, chociaż ja jestem osobą, która na pewno musi popracować nad dbaniem o ubrania, bo ja jestem po prostu leniem śmierdzącym i wszystko, mimo że staram się patrzeć na temperaturę, ja nienawidzę prać ręcznie, nienawidzę.
Wzmacniacze. Tak, tak. Czy ogólnie elastan.
O wiele bardziej wolę po prostu dać jakiś najdelikatniejszy pralkowy,
Może powinniśmy taki film nagrać, który nas zmotywuje, jak dbać o ubranie.
jak dbać o ubrania, no.
Bo wiedzy mamy sporo, nie zawsze mamy czas na to, żeby się do tego stosować.
Ale po prostu dokładnie.
Chociaż ja ostatnio mocno na to stawiam, że piorę dużo ręcznie, dużo ręcznie.
Ja jeszcze odkąd mam suszarkę, wszystko tam suszę i ktoś pyta, no ale jak nie niszczyć się, to nie wiem, nie wiem.
No, po prostu jeszcze. Nie wiesz.
<laughs> Nie wiem, bo po prostu to robię, bo po prostu tak mi jest wygodnie.
No ale tylko a propos tego elastanu, bo elastan to jako rodzaj poliestru, on jest bardzo ważnym składnikiem. Ja też ostatnio właśnie słuchałam na ten temat podcastu, mówiłam Karoli, że ten elastan jest ultra ważny, że wyobraźcie sobie nawet takie dżinsy, nie?
Mhm.
Że gdybyście tylko bawełniane dżinsy miały, bez dodatku elastanu skinny, no to nie ma szans, nie założycie ich. To zawsze, zawsze te takie na przykład lewisy, nie? One mają, są duże takie spodnie, dość szerokie, żeby można było się w nich poruszać, jak nie macie dodatku elastanu. I to samo często w swetrach, żeby gdzieś tam ta sprężystość materiału była, żeby się wygodniej było je nosić, żeby one nie były takie, wiecie, no krój. Tutaj marki też muszą patrzeć na to, żeby te ubrania się dobrze układały. To nie tylko skład, wiadomo, taki dziergany sweter od babci, który jest po prostu 100% wełna, ma swój urok, ale jednak ja na przykład mam takie, że skarpetki od mojej babci wełniane, one się bardzo szybko przecierają, gdzieś tam, wiecie, nie ma tej sprężystości i to jest, myślę, że ten elastan, jak już jest w składzie, to o wiele lepsze to niż akryl, nie?
Pewnie, że tak.
Hmm? O.
Ale ostatni przykład, już ostatni przykład w ogóle, to będzie polska marka i jakby przypomnienie Wam, że swetry to nie tylko wełna, to nie tylko alpaka, to nie tylko moher, ale może być naprawdę świetny gatunkowo sweter, po prostu zrobiony z wysokogatunkowej bawełny.
Mhm.
I taki właśnie znajdziecie na przykład w MLE, czyli w Make Life Easier Collection, w sensie to chyba jest po prostu MLE, ale mówię Make Life Easier, bo oczywiście to jest skrót od bloga Kasi Tusk, która założyła tę markę. I tutaj taki, mam wrażenie, że oni właśnie ten paskowy sweter, to jest ich taki bestseller, już teraz to jest modne właśnie w sieciówkach, a jakby MLE ma to już od kilku sezonów.
Mhm. Kojarzę ich.
I to jest sweter, który ma przepiękny jakby krój, kosztuje 489 zł, więc jak na MLE to też nie jest dużo, bo tam swetry potrafiły, nawet pamiętam, że był taki jeden, który chyba był jednak wełniany i na który, no wiadomo, nie polowałam, bo jednak nie wydałabym, ale on kosztował prawie 1000 zł. Jakby był też, jakby szanuję to.
Ale patrz, już wyprzedane są niektóre rzeczy, <laughs> niesamowite.
Tak. Ale właśnie to jest, wiesz co jest fajne w MLE, o czym jakby ja się kupowałam i interesowałam, że tam jest opcja, że nie ma za dużej produkcji, że tam jest zazwyczaj, jeżeli coś jest na przykład właśnie droższe, coś co jakby też w produkcji jest droższe, jest w formie przedsprzedaży, czyli tyle, ile zostanie zakupionych przed, tyle zostanie stworzonych i ten ktoś po prostu na to musi poczekać.
Wiem. Mhm. I ograniczona ilość. Czyli nie ma tak jak w sieciówkach, że te rzeczy później lądują nie wiadomo gdzie.
Dokładnie, więc to jest też bardzo fajna opcja jakby w polskich sieciówkach wielu, ale wiem, że tutaj jest to bardzo często podkreślane.
Czy to jest idealny przykład zrównoważonej mody, nie? To jest jakby ten najlepszy chyba z przykładów.
Tak. Tak. I to jest stuprocentowo właśnie wysokogatunkowa bawełna, przędza, bawełniana przędza, o, w ten sposób.
Mhm.
Czyli sweter, który może nie będzie tak mocno grzał jak wełna, ale na pewno będzie oddychający.
Chociaż z drugiej strony, jakby ona jest mocno spleciona, bo to jest sweter, który nie ma takich oczek jak tu.
No wiadomo, no tak.
Tu na przykład, mimo że wiecie, no dobry skład, ale jednak te oczka są grubsze i gdzieś ten wiatr przechodzi.
Tak.
O Jezu, już mam mózg zlasowany. No co, to wszystko, nie?
To wszystko. No tak właśnie dzisiaj chciałyśmy w formie bardziej takiej pogadanki.
Tak, i też zależało nam na tym, żeby nie był ten film za długi, bo wiadomo, tych przykładów mogłybyśmy, ojejku, no, mogłybyśmy live'a zrobić z tego i po prostu razem przeglądać takie opcje.
A to jest całkiem fajny pomysł na live'a, żebyście podsyłali swoje typy.
<laughs> Może tak. Może tak. W ogóle nie robiliśmy nigdy live'a na YouTubie, nigdy nie robiłyśmy, to też mogło być ciekawe.
Może kiedyś następna Warszawa? A nie robiłyśmy, no to mogło być ciekawe.
No nie, dajcie znać, czy w ogóle byłybyście ciekawe na takie wspólne poszukiwania jakichś fajnych ciuchów online, na live'ie.
Ale ogólnie ten film miał za zadanie pokazać, że nie ma idealnego, dobrego rozwiązania, czyli nie ma tak, że tylko tu, w konkretnym miejscu będą dobre rzeczy, a tutaj to już B, jak mówiła Karolina na początku, to B mi się bardzo podobało. Bo nie chciałyśmy totalnie stworzyć takiej aury, że my tutaj perfekcyjne, tylko jedwab, wełna. No nie, no kurczę, to jesteśmy zwykłe laski, które raz na jakiś czas kupią coś, bo to jest ładne, nie do końca ma super skład, albo czasami po prostu nie ma kasy. Ja to też rozumiem, jak teraz te ceny są tak wysokie, że ja naprawdę, no podoba mi się ten kobaltowy sweter, ale mój mózg mówi, no nie Martyno, musisz przeczekać, masz dużo fajnych swetrów, noś je i to też jest ten etap zrównoważonej mody, żeby nosić to, co się ma. Nawet jak już macie ten poliester, tak, jak już macie ten poliester, nawet ten akryl, to pod spodem jak założy się bawełnianą bluzkę, która będzie oddychała i na to ładny sweter, który jest akrylem, bo wiadomo, też widzimy takie ładne projekty, które są akrylowe.
I dbać o to, naprawdę dbać.
No łezka w oku gdzieś tam się kręci, że takiego, dlaczego to akryl, ale jak już macie, to po prostu noście, cieszcie się tymi ubraniami, tyle, nie ma tutaj po prostu płakać i drzeć tych swetrów i palić na stosie, bo to totalnie nie o to chodzi. Ale oczywiście, jeżeli tylko możemy, to będziemy Was namawiały, że lepiej kupić jeden dobry wełniany sweter niż trzy poliestrowe na dany sezon, bo wiemy, że teraz też ta moda jest taka, że masa tych poleceń, masa nowych marek.
Dokładnie.
Wy też nam polecacie jakieś w komentarzach nowe polskie marki, które powstały. Uwierzcie, że no, nie chcemy też Was tym zarzucać. My się bardzo trzymamy takich stałych marek, które po prostu nosimy, które mamy tak już mocno przetestowane, tak dobrze je znamy, poznałyśmy też już twórców tych marek, że dlatego one tak się u nas często pojawiają, bo po prostu im ufamy, a my nie chcemy Wam polecać shitu. Wiecie, to też kolejny czas, żeby je testować. Po co w tej szafie milion nowych kolejnych ciuchów? Nie, nie o to chodzi. No i też oczywiście to sprzedawanie na Vinted, nie? My też z Karolą robimy sobie taką często wymiankę. Okej, mam ochotę na coś nowego, ale sobie gdzieś tam w głowie mówimy, dobra, to sprzedam sobie z 2-3 rzeczy, żeby, wiadomo, żeby ta moda była cały czas w ruchu, żeby te ubrania były noszone, nie leżały w tej szafie, tylko żeby nie dokładać, tylko po prostu robić wymianę i to też bardzo polecamy.
Żeby za to. Dokładnie.
Pamiętajcie oczywiście o naszym Instagramie, bo tam jesteśmy na bieżąco. Często właśnie tam pokazujemy Wam ewentualne nowości modowe pierwszy raz, dopiero później pojawiają się na YouTubie. Będziemy też wdzięczne za subskrypcję. Też widzimy, że rośniemy znowu w siłę. Mam wrażenie, że ta jesień może też jest takim kolejnym etapem, kiedy więcej oglądacie YouTube'a, bo już nie ma wakacji, więcej jesteście w domu pod kocykiem. Więc dajcie znać w ogóle, w jakich okolicznościach oglądałyście ten film. Będziemy bardzo wdzięczne. Czekamy na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!